Technika w tej chwili, i to jest jeszcze jedna rzecz, o której warto pamiętać, jak się myśli o szkole dla szczególnie chłopca, one są wolne w dużej części od tego szaleństwa ideologicznego. Niestety li-, licea nie są wolne. Natomiast technika, szczególnie te techniczne, są wolne.
Bo nie ma dziewczyn.
Znaczy po części tak, ale poza tym w dużej części jest tam, uczą y, mężczyźni.
Ścisły.
Jest sporo inżynierów, tak, prowadzących przedmioty zawodowe. I tak czasami sobie myślę, że no, bo czasami rodzice się martwią, no dam to technikum, słabsze nauczanie przedmiotów humanistycznych. Wcale nie musi tak być. A poza tym, no czy tej historii, czy literatury nie możesz w domu pomóc y, swojemu y, dziecku, tak? Natomiast proszę pamiętać, że dzisiaj, i to warto by powtarzać do znudzenia, chcesz dziecku zapewnić przyszłość, chcesz mu zapewnić niezależność, niech się uczy fizyki, niech się uczy matematyki, niech się uczy chemii, dlatego że przedmioty ścisłe dają takie poczucie wolności. To ja pamiętam mojego ojca, który jak się zastanawiałem, gdzie iść na studia, a mogłem iść też na, nie wiem, historię czy prawo, to mi wtedy powiedział tak, nie idź na żaden humanistyczny kierunek, bo jeszcze w P R L-u, tak, to, to będziesz czuł się zniewolony. Jak ty pójdziesz na przykład na fizykę czy na A G H, to ty później będziesz miał to poczucie, że ty jesteś wolnym człowiekiem. Nie da się tobą sterować.